Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek programu Legia T V. Moim gościem człowiek, który grał u boku Luki Toniego i Samuela Eto'o, jest reprezentantem Polski i przy okazji został bohaterem najgłośniejszego transferu letniego okienka. A co jeszcze w dzisiejszym programie? Pokażemy kulisy meczów z Wisłą Płock i Cracovią.
Pamiętasz ten mecz? Ja pamiętam do dzisiaj.
Sprawdzimy, jak w nietypowym pojedynku poradzili sobie Arvydas Novikovas i Jose Kante.
I feel the pressure.
A także wnikliwie przyjrzymy się treningowi Jarosława Niezgody.
Zawodnik, który na pewno ma gola.
A moim gościem Paweł Wszołek. Witam Cię, Pawle, serdecznie.
Witam serdecznie.
Jesteśmy chyba pierwszym znanym piłkarzem Legii, który dostał Rolexa od Luki Toniego.
Mm. Powiem szczerze mówiąc, że ja akurat się nie załapałem wtedy do, do tej ekipy, bo Toni zdobył Króla Strzelców yy, rok przed moim przyjściem, yy, wypożyczeniem do, do tego, do Hellasu Verona, więc nie udało się załapać, no, no szkoda. <laughs>
A, czyli ty przyszedłeś rok później, zanim Toni te słynne Rolexy rozdawał?
Tak, no to było tak, że yy, zdobył Króla Strzelców i obiecał chłopakom, że jak zdobędzie Króla Strzelców, to, to każdemu kupi po Rolexie. Z czego słyszałem, to właśnie wygrawerowane w środku było Luca Toni, tam jakiś ekstra grawer, Król Strzelców, jakieś tam po, napisane po włosku.
Te Rolexy to był taki dodatek właśnie do życia w Weronie. Twoje życie w Weronie chyba nie wyglądało najgorzej. W ogóle ty masz takie szczęście, że gdzie nie grałeś za granicą, no to było to naprawdę piękne miasto, bo tutaj mówimy o Genui, mówimy o Weronie i mówimy o Londynie.
Dokładnie. Yy, trafiłem najpierw do Genui, gdzie wiadomo, yy, miasto, można powiedzieć portowe, ale bardzo ładne, słynące z ładnych miejsc, yy, blisko położone ładne miejsca. Yy, później była ta, ta Verona, to bardziej moja żona, zakochała się w tym mieście, bo, bo ja wolę trochę morze, bardziej jestem przyzwyczajony do morza. Na końcu wiadomo, zmiana na wielką metropolię Londyn, jedna z większych metropolii świata. Ale myślę, że y, najważniejsze jest przyjście do, do tych klubów po to, żeby się rozwijać piłkarsko. Wiadomo, jak się trafia do pięknych miejsc, to mimo wszystko, gdy masz te jakieś, można powiedzieć, wolne popołudnie czy wolny dzień, to możesz się zrelaksować, czy to nad morzem, czy, czy to w pięknym miejscu.
No ale zanim o tych wielkich metropoliach, to musimy skupić się na naszej ligowej rzeczywistości. Zobaczcie Państwo, jak od kulis wyglądał przegrany niestety mecz przez nas w Płocku.
No, w Płocku wygrać się nie udało i mówiąc delikatnie, nie był to nasz najlepszy mecz. Trudno się chyba takie spotkania ogląda z perspektywy widza.
Oglądałem oczywiście mecz. Powiem szczerze, że zdarzają się takie spotkania jak ten yy, w, w sezonie, ale drużyna zareagowała bardzo pozytywnie w weekend. Wygrała na ciężkim terenie w Krakowie i uważam, że wróciła na właściwe tory. Yy, Zawsze zdarzają się takie mecze i oby, oby jak najmniej takich spotkań, ale, ale teraz trzeba myśleć do przodu i myśleć przede wszystkim pozytywnie.
Drużyna po kolejnym spotkaniu mówiła, że oni wyszli na następne mecze z dużą pokorą, co zresztą przełożyło się na wyniki. Tobie tej pokory za dzieciaka chyba trochę brakowało z tego, co wspominałeś.
Yy, Ciężko powiedzieć, czy mi pokory brakowało. Ja zawsze trenowałem ciężko.
Mówię, że się obrażałeś, może w ten sposób powinienem zapytać.
No bardziej może się obrażałem na, sam na siebie, jak mi coś nie wychodziło. I na samym początku mojej kariery piłkarskiej, jak to wiadomo, młody chłopak, Myśli, że wszystko, wszystko co robi, to robi dobrze i, i bardzo rzadko nie lubi krytyki. Ja, tak wiem, na początku myślałem, że robię wszystko dobrze, czy to jak byłem młody i obrażałem się, jak ktoś mnie krytykował, nie, że, nie, że krytykował, tylko jak ktoś mi podpowiadał, a chciał dla mnie dobrze. Później zrozumiałem, że to jest bardzo potrzebne, bo ci ludzie, którzy tobie podpowiadają, to chcą dla ciebie przede wszystkim twojego dobra i, i uważam, że to jest bardzo ważne, bo człowiek nie widzi takich swoich błędów.
To właśnie na tych ludziach, którzy chcą pomóc młodym zawodnikom, będziemy się teraz skupiać. Zobaczcie Państwo, jak z perspektywy adeptów Akademii Legii Warszawa wygląda idealny trener i idealny wychowanek.
Imię, nazwisko, pozycja, preferowana noga, z jakiego klubu, kategoria wiekowa.
Dzień dobry, jestem Iwan Widoszewicz, e, przyjechałem z Dynama Kijewa.
Co roku tak robimy, jak się okienko zamyka, żeby po prostu przywitać e, e, wszystkich zawodników, żeby wszyscy poznali nowe twarze.
Gram na pozycji napastnika.
Jestem U czternaście.
Moja lepsza noga to prawa.
Przyszedłem z Varsovii Warszawa i kategoria U piętnaście.
Pierwszy ten moment naszego spotkania właśnie miał na celu między innymi to, żeby zawodnicy potrafili się też wypowiedzieć, wyjść na środek, przedstawić się. To jest dosyć sytuacja stresująca, ale myślę, że ważna dla tych młodych zawodników.
Ustawicie się w rzędach, alfabetycznie.
Dawajcie B! Chodźcie!
E jak Ela! Ale męska Ela!
W tych grupach będziecie mieli dwadzieścia minut, żeby na jednej kartce opisać idealnego trenera. Na drugiej kartce opisać idealnego wychowanka Legii Warszawa. Do dzieła.
Jaki jeszcze powinien być nasz zawodnik, wychowanek Legii?
Co ty myślisz?
Czy my tylko chcemy mieć charakter i serce, czy my chcemy mieć coś więcej niż to? Przede wszystkim umiejętności.
Celem tych warsztatów jest budowanie relacji między zawodnikami, żeby wszyscy się znali, poniekąd stworzyć rodzinę legijną w akademii, ale też żeby trenerzy poznali, mieli możliwość poznania innych zawodników, jak się zachowują.
Dobra, co dalej piszemy, chłopaki?
Że jest miły, że jest serdeczny, że się uśmiecha, tak?
Rzewak, wyrozumiały może być? Wy, wyrozumiały.
Godnie reprezentuje, to już mamy. No.
Wytatuowany.
Łysy.
To jest bardzo ważna cecha.
Dobra.
Idealna grupa.
Idziemy. Bierz.
Grupa na B.
Okej, dwie grupy przedstawią i zobaczymy, co się często powtarza, a co nie. I my jako trenerzy też przeanalizujemy siebie samych, czy tacy jesteśmy, jakich wy chcecie mieć. Idealny trener, głośno i wyraźnie.
Pomocny, wyrozumiały, z poczuciem humoru, sprawiedliwy, znający się na swoim fachu.
Cierpliwy, stanowczy,
Chłop z luzem i teraz zawodnik. Techniczka w małym palcu, przegląd pola, punktualny, zaangażowany.
Kreatywny na boisku, odporny psychicznie, cierpliwy i pokorny.
Też wy dostaniecie później informacje o tym, co wy napisaliście jako idealny wychowanek i to będzie czas dla was, żeby też e, przeanalizować, czy rzeczywiście tacy jesteście. Wiadomo, że we wszystkim się nie da, ale zawsze można coś poprawić albo ulepszyć, co się ma dobrego.
Ty trenerów, którzy cię kształtowali, miałeś już paru, ale wspominałeś chyba, że takim zawodnikiem, od którego nauczyłeś się najwięcej, był Samuel Eto'o. Czego konkretnie nauczyłeś się od niego, co takiego podpatrywałeś od tego zawodnika, że zrobił na tobie tak duże wrażenie?
Już od pierwszego treningu, mimo że Samuel przyszedł do nas już praktycznie, nie chcę tak mówić, ale to już był koniec jego kariery, bo już miał te wszystkie najlepsze lata za sobą, ale było widać u niego przede wszystkim ruch bez piłki. Było widać, jak się porusza między liniami, wychodzi na pozycję, z jaką robi to mimo wszystko y, jeszcze dynamiką. I widać było właśnie, że szuka sobie miejsca między liniami, zawsze, wo, zawsze szuka y, przede wszystkim wolnego miejsca, y, nigdy nie stoi i to mi się tak bardziej rzuciło w oczy. No. Też było widać tą kontrolę piłki, y, szybkie decyzje podejmowanie, takie niekonwencjonalne dryblingi. To uważam, że to mi się najbardziej rzuci, rzuciło w oczy i myślę, że to każdemu się rzuca.
Dob- Dobrych nauczycieli miałeś też w reprezentacji Polski. Cały czas siedzi w tobie gdzieś to euro, bo już byłeś w kadrze, występ z Finlandią, dwie bramki, asysta, i potem nagle pechowa kontuzja i do Francji nie pojechałeś. Boli cały czas?
Yy, na pewno nie mówię, że to mnie nie bolało, ale już jakoś wrzuciłem to z głowy. Na pewno były, były momenty na samym początku bardzo ciężkie, ale znajomi, przyjaciele, rodzina pomogła mi w tym wszystkim, żeby to przezwyciężyć. Yy, tak sobie już mówiłem, no takie momenty są w życiu, to jest życie sportowca. W życiu zdarzają się kontuzje sportowcach. I co to już było za mną, teraz myślę tylko yy, o tym, co będzie przede mną i to jest dla mnie najważniejsze. Uważam, że yy, tamten wypadek nauczył mnie też dużo. Jestem teraz silniejszy psychicznie i, i patrzę tylko do przodu.
A o reprezentacji jeszcze myślisz poważnie?
Nie zastanawiam się nad tym, szczerze mówiąc, teraz. Myślę teraz o każdym nadchodzącym dniu, na, o każdym treningu, bo to jest dla mnie najważniejsze i uważam, że jak się patrzy do przodu, to, to nic, nic tobie to nie daje, bo nie skupia się na tej, na tej danej chwili, na tym danym momencie, a to jest najważniejsze, żeby przede wszystkim się polepszać.
A skoro o reprezentacjach mowa, to zobaczcie Państwo, jak wyglądał taki pewien specyficzny pojedynek pomiędzy legijnymi reprezentantami i Gwinei, i Litwy. Arvydas Novikovas kontra Jose Kante.
Yes. No.
Okay, now I can write, yeah? Don't open your eyes.
Gentle.
Okay, you can start.
Okay. Uh, left foot.
No.
<laughs> No. Okay.
Uh, I'm strong?
No, not so much.
No?
No. Mm, I wear um, I wear Mercurial.
I don't know.
<laughs> I don't know.
<laughs> I think no, no, no.
<laughs> So this is no.
I'm fast.
Mm, not so much.
Who is this guy? Not fast, no strong.
I'm short hair.
Yeah, short.
Yeah?
No, no, like, like me, something like this. I'm bald?
No. No, no, no.
No?
No, no, no. I think I'm Andre.
Uh, yes.
Yes?
But I think I'm uh, this uh,
You don't know.
Anton.
Yeah?
Yes?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Close your eyes. I wanna put. Yeah.
Don't look, please. Yes.
We start.
Now you.
Um, I'm a player.
Yes.
Yes?
Yes, you are. I am bald.
Yes.
Yes. <laughs> Oh.
<laughs> I have to be fast. <laughs>
Say one name. <laughs>
Bako?
No. Am I?
No.
No?
No.
Okay.
I don't want to lose two zero. <laughs> Mm-hmm. Uh, I'm not Polish.
No, you are not Polish.
Okay.
Or yes?
Yes or no?
No, it's not.
I'm not Polish.
No, it's not.
What is or yes?
No, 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 it's not Polish, not Polish.
Okay.
Am I player?
No?
Yeah, okay.
Not Polish, yes?
Mm-hmm. I feel the pressure.
Yes.
<laughs> I feel the pressure.
Do it fast because it's done.
I speak Spanish?
Um,
Okay, I know who I am.
yes. Am I Buko? Coach.
Buko, not Buko.
Yeah. Buko.
<laughs> Yes.
Buko. Yeah?
I'm Luquinhas.
No. <laughs>
Inaki, my God. Why you...
Yeah, it's easy, you know?
Ah, yes. Okay.
It's not difficult.
Okay.
So two zero, my friend.
Thank you.
No, thanks to you.
Wynik i zwycięstwo Jose Kante to jedno, ale chyba najważniejsze w tym wszystkim są te przyjacielskie relacje pomiędzy zawodnikami. Z kim tobie najlepiej się teraz współpracuje, z kim się najbardziej trzymasz w drużynie w tych pierwszych dniach w Legii?
Na pewno znałem się wcześniej z Arturem, czyli z Jędzą, z Igorem Lewczukiem i z Pawłem Stolarskim. Na pewno szatnia, jestem tutaj praktycznie tydzień i szatnia przyjęła mnie naprawdę bardzo pozytywnie. Uważam, że jest bardzo dobra atmosfera. Przede wszystkim widać kolektyw, widać, że to ciepło w szatni, jeden drugiemu pomaga, to jest bardzo ważne. Nie mam tak, że z kimś tylko się trzymam, tylko staram się rozmawiać ze wszystkimi chłopakami, łapać jakiś wspólny język, bo uważam, że to jest bardzo ważne, żeby, żeby się poznawać, co później będzie procentowało na boisku.
Mam nadzieję, że z Jarkiem Niezgodą też złapałeś dobry kontakt, bo my z nim złapaliśmy bardzo dobry kontakt wzrokowy. Skupiliśmy się tylko na nim na treningu. No i zobaczcie Państwo, co też z tego wynikło.
Zawodnik, który na pewno ma gola, a to oznacza, że jak ma sytuację, to wykorzystuje.
Ma kapitalny timing, potrafi wykończyć e, sytuację ze spokojem.
Bardzo dobrze atakuje przestrzeń poza linią obrony przeciwnika.
Czuje linię spalonego, potrafi wyjść na wolne pole, jak również odnaleźć się w sytuacji, gdzie mamy deficyt czasu, deficyt miejsca, a on z niczego potrafi stworzyć sobie e, odpowiednio dużo przestrzeni do wykończenia.
Ma taki niespodziewany strzał, nigdy nie wiadomo, w którą, w którą stronę ta, ta piłka poleci.
Taki sam jest Jarek, uważam, w treningu i na boisku. Może go być nie widać przez siedemdziesiąt procent czasu i w finalnym momencie pojawić się i tą jedną sytuacją, jedną akcją przechylić szalę zwycięstwa.
W tym polu karnym zazwyczaj ta piłka spada do niego. To też jest taka, taka charakterystyka dosyć mocna dla, dla napastnika.
On jest generalnie bardzo spokojną osobą, zarówno w grze, jak i w szatni, ale to jest też jego bardzo, powiedzmy, kluczowa cecha.
W tych sytuacjach jeden na jeden z bramkarzem, czy, czy takich sytuacjach, gdzie trzeba zachować tą zimną krew, pokazuje, że to usposobienie takie ciche, spokojne daje mu to, że potrafi wykorzystać akcję.
Jarek jest specyficznym człowiekiem poza boiskiem i na boisku. Jest taki bardziej, tak jak powiedziałem, przygaszony, że czeka na taki odpowiedni moment, ale no, jest bardzo dobrym człowiekiem.
Myślę, że zgodzą się Państwo, że Jarek Niezgoda zrobił na treningu naprawdę dobre wrażenie. A jakie Ty wrażenie sam przed sobą robiłeś w trakcie tych przygotowań? Jak wygląda taki proces przygotowań indywidualnych do grania? Bo Ty bez klubu byłeś już parę ładnych miesięcy.
Yy, dokładnie można powiedzieć, że od yy, siódmego maja skończyła się liga, czyli dziesiątego maja byłem już tutaj w domu, yy, ale jak już mówiłem wcześniej, że nie jestem jakimś tam zawodnikiem, który, który siedzi bez treningu i, i mogę szczerze powiedzieć, że od dziewiętnastego czerwca trenowałem indywidualnie z trenerem od przygotowania u siebie tam w Trójmieście z Piotrkiem Benewiatem, którego pozdrawiam, i naprawdę wykonaliśmy dobrą robotę. Jedyne, czego mi brakowało, to przede wszystkim sparingów, yy, meczów testowych. Myślę, że szybko to nadrobię, bo, bo ciężko trenuję na treningach. Jest tutaj, są odpowiednie osoby, które mają bardzo duże pojęcie i, i jestem pewny, że już nie, niedługo będę gotowy na sto procent.
Paweł zapowiada, że już niedługo będzie gotowy na sto procent. Nasi piłkarze też pokazali, że gotowi na sto procent byli w Krakowie. Zobaczcie Państwo, jak to zwycięstwo wyglądało z perspektywy boiska.
Cała, Janusz, wszystko poszło, cała taktyka pod niego, a on nie gra.
To było przewidziane.
Trafiliśmy. Teraz czekam, jak Stolar wyjedzie za granicę.
Ja mu to wróżę.
No, dlatego mówię, później jak wracają, to mówią, że tam dopiero się nauczyli grać. Tam.
Tam, tam jest tak samo, też lepsi zawodnicy.
Tak. Powodzenia nie życzę, bo bym kłamał.
Nie, no nie, nie, no przyjacielu, no kurde.
Czekaj, nie, nie, nagraj, nagraj, nagraj.
Nie, no.
Muszę, muszę to nagrać, bo wy we dwóch graliście tutaj w ostatnim wygranym przez Cracovię meczu przeciwko Legii.
Nie, no, nie, no to... <laughs> Po co takie?
Ale ostatni... To Tomek w samochodzie przypomniał. W dwa tysiące piątym.
Pamiętasz ten mecz? Ja pamiętam do dzisiaj. Pamiętasz, co Kury Surmik zabrał piłkę na karnego?
A, to to
I co później Boruc, no. Pamiętasz taki mecz? A co kurde.
Karnego, a
karnego dziesiątej, ta.
To jest ostatni mecz Cracovii wygrany.
O, o, no wracając, no. Mówisz, że?
No to spotkanie w Krakowie oglądało się już zdecydowanie przyjemniej. A kiedy ty będziesz regularnie wybiegał na boisko w barwach Legii Warszawa w Ekstraklasie?
Trzeba sobie wywalczyć miejsce przede wszystkim na treningu. Yy, mnie już życie nauczyło, nauczyłem się, będąc za granicą, że nie ma yy, miejsca w składzie za darmo, zawsze musisz o nie walczyć i obojętnie yy, co byś nie robił, jak będzie słabo wyglądał i nie przykładał się do, do tego, co musisz, ciężko pracował, to, to nie dostaniesz tego miejsca, więc, więc będę robił wszystko przede wszystkim na treningach, żeby sobie na to miejsce zasłużyć i później udowodnić dobrą grą, postawą, zaangażowaniem, że to było odpowiednie.
No i życzę Ci gorąco tego, żeby najbliższa okazja do debiutu nadarzyła się może już w sobotę. siedemnasta trzydzieści gramy z Lechią Gdańsk. Serdecznie zapraszamy na to spotkanie i dziękujemy, że byliście Państwo z nami. Moim gościem Paweł Wszołek.
Dziękuję i pozdrawiam.
Pozdrawiamy, dziękujemy. Dobrego wieczoru.